Dużo złego możemy przeczytać w internecie na temat WI-FI. I choć nie zawsze są to informacje podparte badaniami naukowymi, no to są napisane w taki sposób, że zdecydowanie potrafią przestraszyć. W tym odcinku chciałabym się przyjrzeć, jak obecność WI-FI w domu może wpływać na naszą jakość snu i czy faktycznie powinniśmy wyłączyć router na noc, aby się porządnie wyspać. Ja nazywam się Daria Łukowska, to jest kanał Forma na Życie, gdzie mówię o zdrowym podejściu do zdrowego stylu życia, obalam różne dietetyczno-zdrowotne mity, no i przede wszystkim mówię dużo o śnie, bo napisałam książkę Jak spać, żeby się wyspać. Jeżeli jeszcze jej nie czytałeś, nie czytałaś, to zapraszam. Link oczywiście znajdziesz w opisie do tego filmu, a książkę znajdziesz w Empikach w całej Polsce. Podczas mojego ostatniego zbierania pytań do Q and A w karcie społeczności na YouTube dostałam pytanie właśnie na temat WI-FI. Czy WI-FI włączone na noc może zakłócać sen i jego jakość? Czy są poważne badania naukowe, które by o tym traktowały? Otóż temat jest bardzo ciekawy i z tym WI-FI generalnie jest tak, że jest dużo różnych badań, ale niewiele z nich jest dobrymi badaniami jakościowymi na ludziach. No ale wygooglałam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o temat snu. No i okazuje się, że w dwa tysiące dwudziestym roku przeprowadzono taki eksperyment właśnie z udziałem ludzi, trzydziestu czterech zdrowych mężczyzn, których na pięć dni zamknięto w laboratorium snu i sprawdzano, jak wpływa właśnie obecność WI-FI lub jego brak na ich jakość snu, co było oceniane zarówno subiektywnie, jak i obiektywnie. I to jest w ogóle bardzo ważne, ponieważ no, często w badaniach naukowych, zwłaszcza niestety tych dotyczących żywienia, jest tak, że badanie epidemiologiczne na przykład dotyczy głównie uzupełniania przez uczestników kwestionariuszy i w jednych badaniach jest to zrobione staranniej, w drugich mniej, co niestety, jak wiemy, trudno jest na przykład przypomnieć sobie, co się jadło dwa dni temu lub ile razy w tygodniu spożyło się na przykład mięso. Ale wracając do naszego badania, tutaj poza subiektywnym wypełnianiem codziennie przez uczestników kwestionariusza na temat tego, czy się wyspali i jaka ta ich jakość snu była, również obiektywnie sprawdzano to za pomocą takiego urządzenia, które nazywa się polisomnograf. Polisomnografia to właśnie badanie snu, które pozwala wykryć różne nieprawidłowości. Takim badaniom często poddają się na przykład osoby z problemami z oddychaniem podczas snu, jak i osoby generalnie z problemami z jakością snu. Na badanie polisomnograficzne składają się cztery elementy. Aby sprawdzić bioelektryczną czynność mózgu, na głowie są umieszczane elektrody, czyli wykonujemy tak zwane badanie E E G. Sprawdzana jest również elektryczna aktywność serca, więc umieszczane są również na klatce piersiowej elektrody. No i tutaj wykonujemy badanie dobrze znane, czyli E K G. Następnie, aby zbadać prądy czynnościowe powstające podczas ruchów gałek ocznych i po działaniu błysków świetlnych, elektrody zostają umieszczone również przy oczach, a badanie takie nazywa się E O G.
No i czwarty element tego badania, czyli E M G, aby ocenić funkcję nerwów i mięśni, umieszczane są elektrody na całym ciele. I co ważne, aby takie badanie polisomnograficzne miało sens, powinno trwać minimum sześć godzin. To było najwyższej jakości badanie, ponieważ badanie z tak zwaną podwójną, ślepą próbą, randomizowane i kontrolowane, czyli zarówno osoby, które wykonywały badania, jak i uczestnicy nie miały pojęcia, do jakiej trafiają grupy, to nie wiedzieli, czy trafiają do grupy kontrolnej, czy do badawczej. No i właśnie, przede wszystkim też była grupa kontrolna i badawcza. Dzięki temu można było porównać wyniki grupy, która była eksponowana na WI-FI, do grupy, na której taki eksperyment nie był przeprowadzany. Uczestnicy spędzili pięć dni w laboratorium snu, przy czym ta pierwsza noc była nocą adaptacyjną. No i co się okazało? Otóż wyniki nie wykazały istotnego statystycznie ostrego wpływu całonocnej ekspozycji na WI-FI na subiektywne parametry snu, jak również nie wpłynęło to na parametry dotyczące makrostruktury snu. I choć jest to pierwsze takie badanie eksperymentalne na ludziach, to wynik jest spójny z innymi neurofizjologicznymi badaniami dotyczącymi właśnie wpływu WI-FI na makrostrukturę snu. Zaobserwowano niewielką zmianę podczas snu N R E M w kontekście badania E E G, jednak nie miało to w ogóle odzwierciedlenia zarówno w subiektywnej, jak i w obiektywnej ocenie snu, więc tak naprawdę nie mogło to jakkolwiek wpłynąć na jakość snu. Tak więc na tą chwilę nie mamy badań eksperymentalnych na ludziach, które by nam pokazywały, że tak, musimy wyłączać WI-FI na noc po to, żeby się dobrze wyspać. A że i tak uważam, że warto wynosić telefon z sypialni tylko po to, żeby nie kusiło nas zaglądanie do tego telefonu na chwilę przed snem i przez to rozbudzanie się poprzez światło niebieskie, które działa rozbudzająco na nasz organizm oraz to, co tam przeczytamy, często podnosi nasz kortyzol i denerwujemy się, zaczynamy brać udział w jakiejś nic nieznaczącej dla naszego życia debacie na Facebooku, zamiast po prostu iść spać. Dlatego, kiedy zaczynamy się wyciszać do snu, warto ten telefon już odłożyć na bok i niech on sobie tam do rana leży, a rano też nie warto pierwszych kilkunastu, kilkudziesięciu minut zaczynać od zaglądania do telefonu. No i zdecydowanie Wam to polecam. Przypominam, że cały czas w Empikach w całej Polsce, stacjonarnie i online, możesz kupić moją książkę Jak spać, żeby się wyspać. Jest ona napisana prostym językiem i to nie tylko moje zdanie, ale często docierają do mnie takie właśnie głosy, że jest napisana prostym językiem, a jednocześnie jest naszpikowana merytoryką i starałam się, aby to była merytoryka jak najbardziej aktualna. Także z tyłu książki znajdziecie pokaźną bibliografię, jak na poradnik myślę, że jest naprawdę spora. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału, aby nie przegapić kolejnych ciekawostek na temat snu i zdrowia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.